Hej, noc czwarta, mówiłem ci, że to ogarniesz. Okej, więc mm, żeby cię doinformować, mieliśmy tu małe śledztwo, może będziemy musieli zamknąć te kilka dni, nie mam pojęcia. Chcę jednak podkreślić, że to naprawdę tylko środki ostrożności. Um, Fazbear Entertainment zaprzecza jakimkolwiek przestępstwom. Takie sytuacje się czasem zdarzają. Um, za kilka dni wszystko się wyjaśni. Po prostu miej na wszystko oko, a ja będę cię informować. Um, tak na marginesie staraj się unikać kontaktu wzrokowego z animatronikami dzisiejszej nocy. Ktoś mógł majstrować z ich systemem rozpoznawania twarzy. Nie jesteśmy pewni. Ale animatroniki zachowywały się bardzo niecodziennie, wręcz agresywnie w stosunku do personelu. W stosunku do dzieci zachowują się normalnie, a gdy spotykają dorosłego, po prostu patrzą się. Mm, tak czy siak, trzymaj się, wszystko się w końcu uspokoi. Dobranoc!